Zresztą na pewno ona się też zmieniła, bo ja się zmieniłam, tak? Przez te tam pięć sześć lat naprawdę w moim życiu się tak dużo wydarzyło. Ja przeszłam taką wewnętrzną zmianę, e, że, że myślę, że to też będzie po Magdzie czuć. Natomiast wiesz, Magda z Tomkiem mają naprawdę duże wyzwania. Wychowanie dziewczynki w wieku szkolnym, to każdy rodzic to wie, że w momencie, w którym dziecko idzie do szkoły, no to po prostu małe dziecko, mały kłopot, duże dziecko, duży kłopot i to <laughs> niestety jest prawda.
Tak.
Więc oni staw-, stawają przed tymi wyzwaniami i, i, i nieźle im to wychodzi.
E, Tutaj myślę, że warto powiedzieć właśnie o tym, że serialowa Magda z Tomkiem tworzą rodzinę i mają e, jedną córeczkę i w drodze jest synek.
Tak, drugie.
E, No właśnie, a czego oprócz tego, że tak powiem, możesz nam zdradzić, czego możemy się spodziewać jeszcze?
Mogę wam zdradzić, że Emma, która gra naszą Majeczkę, jest niesamowitą dziewczynką. Jest naprawdę dziewczynką wyjątkową i zapamiętajcie te słowa, bo jak zobaczycie pierwszy odcinek, to zrozumiecie, dlaczego ona jest tak wyjątkowa. Ja to mówię i mam po prostu ciary na całym ciele, bo jak dzisiaj zobaczyłam ten pierwszy odcinek, ja już to wiedziałam na planie, bo praca z nią była niesamowita.
Ciarki.
Natomiast jak dzisiaj zobaczyłam ten pierwszy odcinek, to miałam takie, że to jest niesamowita dziewczynka, naprawdę.
E, No właśnie, ale już odbiegając od e, rodzinki kropka p l, na przestrzeni